No siemandero, Grażyna Coelho. Sprawdźmy sobie rozkład ogólny, co tam dla ciebie na dziś. Piątunio, piąteczek. Ohoho, ohoho, pani kochana, panie kochana, jakbym mówiła do większości teraz swoich znajomych. Widzę, że jest jakiś w ogóle etap rozstań wśród znajomych, wśród mojego drzewa genealogicznego. Wszyscy się kurwa rozchodzą, rozstają i zajebiście, bo jest summertime, trzeba się wyszaleć, kurwa. Sprawdźmy se. Grubo. Jakiś ogromny żal, jakiś ogromny smutek, ogromne rozterki. Może z tytułu tego rozstania, może z tytułu zrzucenia różowych okularków, może się rozjebały jakieś struktury rodzinne, może jakieś wyidealizowane postacie przestały być idealne w twoim życiu. Coś po prostu pierdolnęło, masz teraz żal, smutek, rozterki wszelkiej maści. Mało tego, jeszcze jaki overthinking. Ogromny overthinking, ogromny natłok niedobrych myśli, niedobrych scenariuszy, przeżywasz to, smucisz się, kumam, pozwól sobie na to. Dopuść tę chujnię, to jest ci teraz potrzebne, to nie przyszło bez powodu. Przyszło po to, byś dopuścił, dopuściła, żeby to się przetransferowało. Było zajebiście, to teraz dla kontrastu jest chujowo. Okej? Nie dlatego, że tak musi być, tylko jest harmonia i równowaga. Zjebało się, ponieważ nie było prawdziwe. Było zbudowane na iluzji, na kłamstwach, na manipulacjach, na szantażu emocjonalnym, na czymkolwiek było zbudowane. Był to niedobry fundament i on pierdolnął. No jak zbudujesz dom na chujowym fundamencie, to on ci pierdolnie w pewnym momencie. O kurwa, chyba zostanę raperem, ja pierdolę. Coraz lepiej mi idą te rymy. Mało tego. Zobacz, jaka tu jest walka wewnętrzna, świrze. Kitrasz się za zbroją. Ja nie będę teraz nic okazywał. Wszystkie kobiety są złe, wszyscy faceci są do dupy. Ja się teraz skitram, kurwa, za tą zbroją, bo może coś to zmieni. Gówno to zmieni. Chowasz się za tą zbroją ze strachu. Wydaje ci się, że jak nie będziesz okazywał innym uczuć, pokazywał swoich emocji, pokazywała, to nikt cię nie zrani. Bullshit, kurwa. Ranisz sam siebie, sama siebie. Teraz cierpisz, teraz oczywiście jest poczucie niesprawiedliwości, niezrozumienia i tak dalej, ale zastanów się, co sam wysłałeś. Co sama wysłałaś do tej osoby, że to wróciło po prostu w lustrzanym odbiciu. Raz, że przyciągamy swoje lustrzane odbicia, dwa, że to, co dajemy tym ludziom, oni nam dają z powrotem. Jeżeli dają nam coś innego niż my, jeżeli my ich źle traktujemy, oni nas cały czas dobrze, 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 to albo żyją w syndromie sztokholmskim, albo też stosują manipulacje.
To, z jaką intencją wyszedłeś do drugiej osoby, czy wyszłaś, ile dałaś siebie, dostaniesz taką, y, taki zwrot. No bo kurwa, no nie możesz traktować ludzi źle i oczekiwać, że będą ci lizać po dupie, że będą ci dupę miodem smarować, kurwa. Wszystko wróci, choćby nie wiem, ile ta osoba się łudziła, że ty się zmienisz, albo ty będziesz sam siebie okłamywał, że tak, tak, mhm, zmienię się, a tak naprawdę będzie ego przejmowało kontrolę, no bo dobra, mam już nad nią kontrolę, yy, mam przewidywalny schemacik, wszystko działa, wszystko gra, ale to gra do pewnego momentu. To, to by się wydaje, że masz kontrolę nad sytuacją. Jeżeli ty na siłę próbujesz kontrolować wszystko i wszystkich, to znaczy, że nie masz żadnej kontroli nad swoim życiem. Jeżeli tak się zachowujesz, to znaczy, że tak byłeś traktowany w domciu. I przenosisz te schematy zachowań na inne kobiety. Jeżeli jesteś facetem i przyciągnąłeś archetyp mamusi, bo na pewno go przyciągnąłeś, to będziesz traktował swoją kobietę tak, jak traktowała cię matka. Bo masz zaburzony obraz, kurwa, kobiety. Jeżeli jesteś kobietą, będziesz traktowała facetów tak, jak twoja matka ojca, bo też masz spierdolony obraz, kurwa, mężczyzny, kobiety, bo przyciągniesz y, archetyp swojego ojca, Grażyna. Tak to wygląda. Uciekasz z tego tytułu, z tego cierpienia umysłowego, mentalnego, emocjonalnego, mm, energetycznego, spierdalasz sobie w melanż. Karta bawienie się w tym przypadku wypada na niedobrze, no bo ty nie bawisz się, bo świętujesz sukces, tylko spierdalasz w melanż. To jest naturalne, że jak się rozstajemy, to tak naprawdę szkoda nam tego czasu, który poświęciliśmy tej drugiej osobie. Mm, zaczynamy obwiniać, oczywiście ta, ta druga osoba jest najgorsza, ty nie, ty nic nie zrobiłeś, ty jesteś bidulek. No nie, kurwa, co wysłałeś w eter, to do ciebie wróciło, kurwa, z nawiązką, no tak to działa, to nie jest jakaś, kurwa, innowacja. I to samo w drugą stronę, Grażyna, no jak byłaś nie fair, no to czego się spodziewałaś? Że on ci będzie zapierdalał przy dupie i cię cmokał co chwilę? Każdy ma swoje granice po prostu. Więc jak budujesz cokolwiek na chujni, to pierdolnie to. Pierdolnie chujowy fundament, cokolwiek wybudujesz na chujowym fundamencie, pierdolnie. I to nie jest, kurwa, nic innowacyjnego, żadna nowość, <clears throat> nic szokującego. Uciekasz w melanż, żeby odwrócić uwagę od tego, jak cierpisz. Okej, cierp sobie, płacz, dopuść ten ból, potrzebujesz melanżu, spoko. Ile potrzebujesz, poświęć sobie czas, ale nie zapierdalaj w koło Macieja w nieskończoność te cugi, bo to kurwa niczego nie zmieni. No ile można to przerabiać? Ile można być tłumokiem, ile można nie wyciągać wniosków, ile można nie robić feedbacku, ile można kurwa być na tym samym poziomie. No kurwa, kolejny raz potraktowałeś chujowo kobietę i jesteś zdziwiony, że jest ten sam efekt końcowy. Kolejny raz zabawiłaś się jakimś Andrzejem i jesteś zdziwiona, że, że cię w końcu pierdolnął albo zdradził. No o co jesteś zdziwiona? Fundament jest najważniejszy. Żeby to wszystko, kurwa, Inaczej. Żeby mogła nastąpić harmonia w umyśle, w duszy, w ciele, w sercu, to trzeba przejść przez ten etap. Pozwól sobie przejść przez ten etap, przez te niedobre emocje, wpuść je, niech one się kurwa transferują. <clears throat> Co innego na chwilę odwrócić uwagę, kiedy idziesz na imprezę, co innego popierdalać w cugi wielotygodniowe, ignorując to. Nie ignoruj, masz prawo do wszystkich swoich uczuć, do wszystkich swoich emocji, do wszystkich swoich potrzeb. Masz do tego prawo, tylko całe życie ci wmawiali, że nie masz. Całe życie ci zaniżali samoocenę, poczucie wartości, całe życie cię wyciszali, tłamsili, nie, nie wyolbrzymiaj, nie bądź taki delikatny, nie? Znany temat. Pozwól sobie na to. Zrobili ci to najbliżsi i teraz ty robisz to pozostałym partnerom, partnerkom, które przyciągasz. Po prostu. Można to przeprogramować, można to przepracować, mogę ci w tym pomóc. Wjedziesz tu na prawilny Tarot Mordo, napisz do mnie albo zerknij samodzielnie w ofertę, jaką mam w wyróżnionych relacjach. Zobacz, co mogę dla ciebie zrobić. Jak możemy sprawić, że to wszystko będzie kurwa w zgodzie i w harmonii ze sobą, dobra? Nie męcz się. <clears throat> Ten proces niedobry będzie trwał tak długo, jak długo będziesz jechał, jechała na wyparciu i zaprzeczeniu, ok? Wpuść to, niech to płynie, niech to transferuje. Potrzebujesz się zżygać, to się zżygaj. Potrzebujesz płakać? Płacz. Jesteśmy programowani na to, żeby tłamsić emocje. Zrobili nam duże kuku rodzice, mi także. Nic się, nic się nie mówi, ja nie jestem kurwa wyjątkiem. Ale ja już wiem, już jestem bogatsza o tę masę wiedzy, masę doświadczeń. Ogromny glow up przeszłam, jestem już ileś poziomów wyżej i teraz mogę przekazać to tobie, nauczyć ciebie, żebyś już kurwa tyle nie cierpiał, nie cierpiała, dobra? Wjeżdżaj tu na Insta. Miłego dnia.